Czołem pasjonaci, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj wam opowiem, jak to się stało, że już minęło trzy lata, odkąd się pojawiłem pierwszy raz na YouTubie. Pojawiłem się pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wtedy wystartowałem ze swoim kanałem. Trzy lata temu, jak startowałem z kanałem, miałem wiele wątpliwości, czy na pewno dobrze robię, czy w ogóle pchać się do tego YouTube'a. Ten pomysł mi się pojawił dziewięć lat wcześniej, przed startem kanału, gdy chodziłem do jeszcze do podstawówki. Ale gdy odnowiłem kontakt z Fornalem, dzięki Fornalowi poznałem wtedy Wyluzowanych T V. Kiedyś tak się nazywali, teraz się nazywają Brejdacy. I cała trójka mnie zmotywowała do założenia kanału. A najbardziej kibicowali mi właśnie Brejdacy. Oni zawsze mówili mi: Przemo, startuj z kanałem. Kiedy startujesz kana- z kanałem? Będziemy chodzili razem na urbexy, będziemy występować u siebie nawzajem gościnnie na kanałach. Ja u nich, oni u mnie i tak się stało. A więc trzy lata minęło. Więc co dalej i jakie plany? Będę cały czas dla was nagrywał. Z tego względu, że ja lubię to robić. Choć się trochę to pozmieniało. E, trochę moja praca, jak już wspominałem, trochę mnie w tym ogranicza. Ale zawsze znajdzie się ten plus w tej całej sytuacji, że zawsze mam czas. Rok wcześniej, pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, była wielka radość, świętowanie, że dwa lata jestem na kanale, a drugiego kwietnia zmarła mi babcia. No i później, sami wiecie, długo, długo nic. Pojawił się jeden odcinek serii ogrodniczo-przyrodniczej. Potem pojawiały się remiksy w formie shortsa z innych filmów. No na pewno chcę dalej rozwijać swój kanał. Jaki? Od zaplecza. I na pewno chcę cały czas iść do przodu, dopóki mi się to tak na maksa nie znudzi. W ciągu tych trzech lat zauważyłem, że mam naprawdę bardzo fajnych widzów. To dla was chcę się realizować na tym YouTubie. Oraz też i dla nowych widzów. Jak na jednym z ostatnich filmów pod tytułem To już rok. Co dalej, jakie plany? W sumie tak naprawdę nic się nie zmieniło. Bo cały czas chcę się rozwijać w tym kierunku, cały czas chcę działać, ale na pewno Na pewno jakieś nowe serie się pojawią. Będą takie na topie jak teraz. Właśnie coś myślę z gastronomią, coś z jedzeniem, tylko tak, wiecie, nie jak Fornal. Nie to, że do Fornala coś mam. Tylko tak troszeczkę yy, myślę właśnie o, o jedzeniu, ale też tak trochę w zdrowy sposób. Na pewno będzie jakaś seria rowerowa, ale to jaka, to się z czasem dowiecie. Na pewno będzie tematyka akwarystyczna się pojawi. No i na pewno też chcę e, nie tylko ograniczać się na gościnnych występach u Brejdaków czy Fornala, ale też chciałbym też i u innych. Nawet myślę, że w tym roku się nawet uda, ale z kim, to jeszcze wam nie zdradzę. Na pewno bardzo bym chciał coś razem wspólnie zdziałać z moimi partnerami kanału. Urbex, Moim Hobby oraz D A N T E S. To są właśnie moi partnerzy kanału. Myślę, że może coś się nam uda zrealizować. No i też myślę o takim kontencie humorystycznym albo takim bardziej takim aktorskim, że po prostu będę takie co jakiś czas takie y, filmy nagrywał. Takie no aktorskie, że będą, będzie kilka osób i każda będzie miała swoje role. Ale to tak dopiero myślę, że jak sobie troszeczkę polepszę sprzęt, inny aparat sobie kupię do nagrywania, może nawet i kupię sobie specjalnie kamerkę do tych y, wtedy nagrywek, to wtedy wyjdzie w pranie. Jeśli wam się takie filmy spodobają, no to wtedy pomyślę o tylko kamerze, tylko do nagrywania, nie takim uniwersalnym sprzęcie, gdzie się robi zdjęcia, filmy, czy po prostu no, takim aparacie. No i na pewno też chcę u siebie na kanale troszeczkę uatrakcyjnić te swoje vlogi. Mam nadzieję, że mi się uda. Mam wiele takich planów filmowych, które chcę bardzo zrealizować. Muszę realizować, żebym po prostu nie żałował. Tak jak w jednym przypadku. Chciałem jeden fajny film taki, taki dokumentalny nagrać z gościnnym występem mojej babci, ale niestety nie wyszło. Jestem jej to winien, także powstaną dwa nowe filmy. Będzie też seria związana właśnie z taką historią. Będzie też seria związana z moim regionem, z Lubelszczyzną, z Lublinem. Także co, no więcej się nie będę rozgadywał. Także to już tyle i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!